Witamy na skoczni w Klingenthal. Już za niecałą godzinę początek oficjalnego treningu. Na starcie sześćdziesięciu czterech zawodników, w tym siedmiu Polaków, którzy wystartują w tym samym składzie co w fińskiej Ruce. Trwają ostatnie przygotowania ze skoku. Jest dosyć w tej chwili twardy, trzeba go trochę wzruszyć, aby uniknąć upadków. Skocznia jest bardzo dobrze przygotowana. Gruba warstwa śniegu, białego śniegu, a nie tak jak zazwyczaj żółtego. Wokół skoczni tego śniegu praktycznie nie ma. Dziś była odwilż, trochę popadał deszcz rano, więc większość tego, co spadło wczoraj i w nocy, niestety spłynęła. Dobra nowina to taka, że warunki do skakania wydają się naprawdę w porządku, a mają się jeszcze poprawiać i przez cały weekend utrzymywać bardzo dobre. Ma nie być praktycznie wiatru do dwóch do trzech metrów na sekundę maksymalnie. Mróz kilka stopni poniżej zera, słonecznie, więc naprawdę fajna aura do oglądania ciekawych zawodów. Początek oficjalnego treningu o piętnastej trzydzieści, a następnie kwalifikacje. Liczymy na to, że Kamil Stoch, Maciej Kot, Piotr Żyła, Dawid Kubacki powalczą tu o czołowe lokaty, a o punkty także Stefan Hula, Aleksander Zniszczoł czy Klemens Murańka. Czekamy na początek skakania.